Chciałam złożyć Państwu najserdeczniejsze życzenia z okazji Dnia Mamy, zbliżającego się Dnia Taty, dużo zdrowia, szczęścia, radości, dużo czasu dla swoich dzieci, bo to jest teraz bardzo cenne, żeby każdy dzień był bardzo wesoły i wszystkiego, wszystkiego najlepszego. I zapraszam na występ w wykonaniu Państwa dzieci pod tytułem Żabka, która mamy nie słuchała.
Serdecznie witamy rodziców kochanych. Życzcie nam, by występ był bardzo udany. Będziemy tańczyli, będziemy śpiewali. Chcemy, byście dziś się z nami radowali. Dziś w przedszkolu jest bardzo wesoło, bo mamusiów i tatusiów widzimy wkoło. Zaraz zaśpiewamy, zaraz zatańczymy, dla mamy i taty pięknie wystąpimy.
Jesteśmy żaby, aby, aby. Jesteśmy mokre, okre, okre. Mieszkamy w błocie, ocie, ocie. I się chowamy, gdy jest bociek. Jesteśmy żaby, aby, aby. Jesteśmy mokre, okre, okre. Zjadamy muchy, uchy, uchy. I mamy bardzo grube brzuchy.
Usiadamy sobie na boczku.
A my bociany, any, any, apetyt mamy, a my, a my. Wolno chodzimy, imy, imy, lecz każdą żabę zobaczymy. A my bociany, any, any, apetyt mamy, a my, a my, a nasze dzioby, ochy, ochy, na żaby mają dziś sposoby.
A Celinka. Weź mikrofon. Włącz sobie. Do góry, do góry. Drogie.
Drogie żabki, wreszcie straszna stała, zaginęła moja córka ukochana. Ze zmartwienia zmysły tracę, bo mojej żabki nie zobaczę. Znów skinęła mała żabka, uciekła ze swojego stadka. Matkę samą zostawiła, żeby o nią się martwiła. Tylko figle sobie głowie z mamy nic nie robi sobie. Swojej mamy nic nie słucha, jakby była całkiem głucha. To chce robić całe dnie wszystkie smaczki.
Marcelinka. Ach. Ach.
Ach, to urwis moja żabka.
Martwię się.
Martwię się jako jej matka.
Dorotka. I my.
I my także się martwimy, więc zaradzić coś musimy. Jak wychować żabkę małą na posłuszną
Doskonałą. Doskonałą. Wystarczy, daj bracie. Zanim.
Zanim jednak coś robimy, najpierw znaleźć ją.
Zosia. Pewną.
Pewną żabę dobrze znamy, o żabusie zapytamy.
Marcelisia. Trzymajmy. Droga.
Droga żabo, tyś od rana mojej córki nie widziała? Widziałam ją rano nad stawem, mówiła, że wróci niebawem. Wschód słońca zobaczyć chciała, a potem do mamy wrócić miała.
Lecz do tej
Pory nie wróciła, tym się bardzo zmartwiła.
tym razem.
Widziałam ją nad rzeczką razem z pluszową laleczką. Właśnie ubranko lalce prała, a potem zaraz do mamy wracała.
Lecz do tej pory i tym swą.
Do tej pory nie wróciła, swą mamę bardzo zmartwiła.
Jagoda.
Żala szybciutko poszkika i o żabkę boczki śpika.
Jagódka, stań bokiem.
Włączymy teraz muzykę. No co?
Kle, kle, boczku, kle, kle, witaj nam, bocianie. Łąka ci szykuje, łąka ci szykuje żabki na śniadanie. Łąka ci szykuje, łąka ci szykuje żabki na śniadanie. Kle, kle, boczku, kle, kle, usiądź na stodole. Chłopcy ci zrobili, chłopcy ci zrobili gniazdo w starym kole. Chłopcy ci zrobili, chłopcy ci zrobili gniazdo w starym kole. Kle, kle, boczku, kle, kle, witamy cię radzi. Gdy zza morza wracasz, gdy zza morza wracasz, wiosnę nam sprowadzasz. Gdy zza morza wracasz, gdy zza morza wracasz, wiosnę nam sprowadzasz.
Jagódka, mówisz do boczków.
Witajcie, boczki kochane, ja tylko przez chwilę wami zostanę.
Zaginęła.
Zaginęła mała żabka, która mamy nie słuchała.
Czy widział?
Czy widział ten nasz może o południowej porze?
Witaj.
Witaj, żabko, witaj, o co tylko chcesz zapytaj. Widziałem ją dzisiaj na łące, jak przyglądała się biedronce. Kropki na skrzydłach jej liczyła, ale często się myliła.
A ja?
A ja słyszałem, jak w lesie jej kukanie echo niesie. Była ta cały dzień cioła, całkiem żwawa i wesoła.
Małgosia mówi tyłem do Kiedy?
Kiedy rozmawiałem z sójką, to była zajętą bójką.
Marcelinka. Z kim się?
Z kim się biła, gdzie i kiedy? Oj, nie było większej biedy. Z drugą żabką się pobiła, przykrych słówek nie szczędziła.
Stoimy tyłem, boczkiem są. Lecz
Lecz teraz
gdzie jest?
Gdzie jest, nie wiemy i jej szukać nie będziemy.
Bo od
Bo od dawna każdy wie, bocian z żabą nie przyjaźni się.
Dla ciebie, bocian mikrofon. Kaziówka, za rozmowę.
Za rozmowę wam dziękuję, do sądowy przeszykuj.
To mów mikrofon, wyłącz go. Uwaga, była sobie żabka mała. Na środek przejdźcie wszystkie żabki, na środeczek, żabki tu, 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 na środeczek. Tak, małe kółeczko żabki. Adasiu, no kółeczko zamykamy.
Była sobie żabka mała, re, kum, kum, re, kum, kum, co się mamy nie słuchała, re, kum, kum, bęc. Na spacery wychodziła, re, kum, kum, re, kum, kum, innym żabkom się dziwiła, re, kum, kum, bęc. Ostrzegała ją mamusia, re, kum, kum, re, kum, kum, by zważała na bociusia, re, kum, kum, bęc. A na brzegu stare żaby, re, kum, kum, re, kum, kum, tańcowały jak te baby, re, kum, kum, bęc.
W drugą stronę.
Jedna drugiej w ucho kwacze, rere, kum, kum, rere, kum, kum, jak ta mała pięknie skacze, rere, kum, kum, bęc. Zjadła żabka parę puszek, rere, kum, kum, rere, kum, kum, i po trawie ciągnie brzuszek, rere, kum, kum, bęc. Przyszedł bociek niespodzianie, rere, kum, kum, rere, kum, kum, i zjadł żabkę na śniadanie, rere, kum, kum, bęc. Teraz stare żaby płaczą, rere, kum, kum, rere, kum, kum, że jej więcej nie zobaczą, rere, kum, kum, bęc. Taki z tego morał mamy, rere, kum, kum, rere, kum, kum, trzeba zawsze słuchać mamy, rere, kum, kum, bęc. Taki z tego morał mamy, rere, kum, kum, rere, kum, kum, trzeba zawsze słuchać mamy, rere, kum, kum, bęc.
Dużo świata dziś zwiedziłam i porządnie nakroiłam. Nikt się bawić nie chce ze mną na rzecz małą szelmą. Sama, sama tu zostałam, chociaż wcale tak nie chciałam.
Po łące?
Po łące dziś spacerowaliśmy, o tobie usłyszeliśmy. Wszystkie żabki cię szukały, bardzo smutne miny miały.
Wiem, wiem.
Wiem, wiem, uciekłam z domu.
Nic nie mówiąc.
Nic nie mówiąc, nic nikomu.
Do mamy.
Do mamy.
Więc wracaj. Nie czekaj, nie zwlekaj. Tak długo.
Tak długo wszędzie chodziłam i w końcu zabłądziłam.
Chodź.
Chodź ze mną. Ja ci drogę Jak do domu trafić ci pokażę.
Jako zostaw miejsce. Ania. Już, już wystarczy. Ania. Mamo.
Mamo, mamo, wróciłam już wiem, że źle zrobiłam.
Oliwierek. A więc,
A więc,
czy teraz Żabko mała
czy teraz Żabko mała będzie swej mamy słuchała?
Głośniej, głosem. Będę
Będę grzeczna, miła, Dobra, miła, by się mama nie wstydziła, lecz by trudno ze mnie było.
dobra, miła. Marcelinka. A więc
A więc koniec trosk, problemów, zróbmy radość sercu swemu.
Urządzimy
Więc na salę wielką, wieczorną zabawę.
Ustawiamy się.
Oliwiera.
Come on, everybody, clap your hands. Oh, you're looking good. I'm gonna sing my song. It won't take long. We're gonna do the twist, and it goes like this. Come on, let's twist again. Like we did last summer. Yeah, let's twist again. Like we did last year. Remember when we fell in love? Yeah, let's twist again. It's the time is here.
Again. Oh, baby, make me know you love me so. Twist again, like we did last summer. Come on, let's twist again, like we did last year. Twist. Who's that flying up there? Is it a bird? Is it a plane? Is it the twister? Twist again, like we did last summer. Come on, let's twist again, like we did last year. Do you remember when things were really humming? Come on, let's twist again. Twist the time is here. Round and round and up and down we go again. Oh, baby, make me know you love me so. Come on, let's twist again, like we did last summer. Girl, let's twist again, like we did last year. Come on, let's twist again. Twist the time is here.
Ania, chodź tutaj.
Tak jak rybka kocha wodę, tak jak misio kocha miodek, jak kocica swoje kotki, jak biedronka swoje kropki. Tak jak rybka kocha wodę, tak jak misio kocha miodek, jak kocica swoje kotki, jak biedronka swoje kropki. Tak cię kocham, mamo, tak cię kocham, tato, zawsze bardzo mocno i zawsze tak samo. Tak cię kocham, mamo, tak cię kocham, tato, zawsze bardzo mocno Zawsze tak samo. Tak jak ptaszek kocha latać, tak jak zając kocha skakać, tak jak myszka ser zajadać, tak jak wiosną deszczyk padać, tak jak ptaszek kocha latać, tak jak zając kocha skakać, tak jak myszka ser zajadać, tak jak wiosną deszczyk padać. Tak cię kocham, mamo, tak cię kocham, tato, zawsze bardzo mocno i zawsze tak samo. Tak cię kocham, mamo, tak cię kocham, tato, zawsze bardzo mocno, zawsze tak samo.
Stoimy, Piotruś i Nata. Wszyscy stoimy. Zabieramy sobie mikrofony, dobrze? Okej? Trzymamy 3, 2.
Wszystko dobrze się skończyło i nam z wami miło było.
Oklasków.
Oklasków nam nie żałujcie.
Pożegnajcie.
Ucałujcie.
Wróćcie na miejsce. I kłaniamy się. Uważam, że ten występ był bardzo udany. Słuchajcie, ja praktycznie nic nie musiałam robić, oni wszystko, jestem z nich mega dumna. Serce dla Was. Teraz słuchajcie, kochani, dzieci przygotowały wraz ze mną dla Was drobne upominki. To jest handmade, więc bardzo proszę ostrożnie, to są bardzo delikatne rzeczy. Zaraz dzieci do Was podejdą, uściskajcie, pocałujcie. To po kolei będę prosiła, dobrze?